Nie no, powiem tak.
A to nie.
To tak oporowo wyglądało, że to był Popo i Snorlax.
Nie, Po prostu timing.
No ale szczerze, ja sam nawet uwierzyłem w to, że Popo jest.
Chuj, chujowy był wtedy. Nie chodzi o to, że trzeci impostor, tylko timing był po prostu ohydny. No i to wyglądało faktycznie tak, że to
Nie wiem, chujowa ta mapa.
Zajebisty był timing.
No tak.
No pewnie, nie jestem Vysotzky, wszystko zaplanowałem,
Pewnie.
Ja pierdolę, widzowie.
kurwa. Jestem grę.
Jestem skończony, kurwa.
Jest tu przycisk na tej mapie?
Tak, kafeterii.
Tak, Kafeterii.
<laughs> Jak ja mam to zrobić, to jest chuj. Kurwa, gdzie tu można latać? Ciekawe, czy Holak mnie widział, bo jak tak, to chuj. <laughs> Ja nie wiem w ogóle. Ale widzę, że Aki Lukiego nie zgłosił. <laughs> Może ja coś zrobię, jakieś dymy, co? A.
Ale gdzie ciało?
Nie, no, Kurwa.
Ty.
No minęliśmy się. To ty ciało, to Snorlax jest! Przysięgam ci, że to Snorlax.
Nie, dobra, to to jest Aki.
Snorlax.
Na sto procent jest to Snorlax. Na procent.
Dobra, to to jest
Wziąłem Snorlaxa i Popo w kafeterii.
Jak on z bomby walił.
Najpierw Snorlax wybiegł z balkonu, a potem Popo. A Popo zgłosił ciało.
Nie, powiem, powiem tak, znalazłem ciało, ciało leży na balkony po samej prawej.
A gdzie jest ciało?
na tych, Na tych balonach.
No to Snorlax jest.
I powiem tak, widziałem tylko jak stałem w rogu storage'a, to widziałem jak wchodzi do balkonów Snorlax.
A gdzie było ciało?
A jak znalazłem ciało, to wybiegał obok Aki. Ale nie wiem, czy Aki wybiegł stamtąd, czy dopiero tam chciał wbiec.
Ja wbiegłem, widziałem Snorlaxa, potem wybiegał, potem tam wszedłem, ale ciała nie widziałem.
No wybiegałem, ale widziałem też Akiego, jak wchodził, no. Znaczy wychodził.
Ciało było z lewej strony, tak? Czy z prawej?
Ja byłem...
Po samo, na, na max prawo. No przy tasku z balonami.
widziałem.
Także to albo Aki, albo Snorlax.
No to jest Snorlax na sto procent.
No ja nie jestem.
Ja głosuję na ciebie, bo wiem, że to ty jesteś ty. No to jesteś ty, ja cię widziałem, ciebie i Popo.
A ktoś, a ktoś oprócz...
Nie wiem, ale-
A ktoś oprócz Akiego i Snorlaxa
to Fikens?
Dziwne to, że-
coś widział, czy nie?
Ej, to Fikens, czemu zabiłeś tego LukiSteve'a?
Pierdalaj się już ode mnie dzisiaj.
Snorlax go zajebał.
To Snorlax.
Na sto procent.
No, ja wiem.
No tak, jak, chyba, że Popo idealnie kłamie, no to może.
Dobra, Aki.
Ja bym dwóch wyjebał, ale dobra.
No to musi kłamać dobrze.
Ale chcemy, Chcemy ryzykować, czy nie?
No ale
No ja ryzykuję.
Zaryzykowali.
Na sto procent jest to Snorlax.
No i dwóch tam było. Akiego widziałem ostatniego przy ciele.
Ale to na kogo daliście, bo...
Ja na Snorlaxa.
Na Snorlaxa.
Ja na Snorlaxa dałem. No ale na Akiego też trzeba uważać teraz.
Trzeba uważać na Akiego.
Ja pierdolę, widzowie.
Dobra, Mati, biegam za tobą.
Taka łatwa gra, ale może się tak łatwo spierdolić. I co tu się robiło?
Tu się coś robiło, nie? Nie pamiętam co. To co, jakiś task na wenty, widzowie?
Witam.
Dobra.
Witam.
Eee,
Nie widziałem nikogo
Ja Tobiaszka tylko widziałem nogi.
Matix Oxo zabił Popa.
Co?
Na sto procent.
Ja widziałem tylko Matixa na tego, jakby...
na... Mati zajebał na zgaszonym prądzie, na sto procent widziałem pod koniec. Yy, Matiego.
Ja widziałem nogi Tobiaszka, mogę za niego ręczyć,
Mati szedł za nami, ja szedłem cały czas z Popo kratka w kratkę, nagle Popa nie ma.
No ja chciałem iść włączyć tego, światło.
Ja bym zagłosował na Matiego, jak nie Matiego, to Holaka.
ja chyba...
Ja wam powiem, jak mi to widziało i...
nie, co?
Czekaj, czekaj, daj mi powiedzieć. My szliśmy z locker roomu w górę, tą przekątną, z Popem kratka w kratkę i mieliśmy Matiego, który szedł w przeciwną stronę do locker roomu.
mhm.
Czy prawdopodobnie jego plan był taki, by dostać się do Venta, z Venta przeskoczyć, zajebać z Venta kogokolwiek tam, a przyszedł okay, dostał Popa.
Dobra. okay, A Wysoki Xayoo?
Przecież ja za wami pobiegłem.
Nie biegłeś za nami.
W sensie ja w ogóle...
Pobiegłem
Ja stałem w adminie prawie całą rundkę, a poszedłem od razu naprawić to światło, jak zgasło. Ja w ogóle byłem pierwszy, który ja naprawił, ale zanim ja...
a, a, no szybko, szybko
Ja chyba w ogóle wcisnąłem ostatni przełącznik i od razu się runda skończyła, więc ja nie wiem, kto to był.
yy, Trzy osoby były w elektryku.
Znam...
Trzy osoby były w elektryku. To byłem ja, Marcin, yy, Matixo i wcześniej Popo. I Popo na sto procent kurwa.
No,
Szedł ze mną kratka w kratkę i to jest na bank Matixo.
Vysotzky Gdzie jest? Gdzie byłeś Vysotzky?
W sensie... Ja powiem tak, no ja, ja mogę powiedzieć, co ja widziałem, bo ja pierwszy naprawiałem światło, a Holak mówi o tej akcji.
No,
To mam mało czasu też.
I chuj ja widziałem, bo ja pierwszy naprawiłem światło, więc no mamy tylko wersję Holaka.
ja
Mati?
Nie, ja daję na Holaka. To jest
ja
Jak nie Mati, to Holak w nexcie.
A co daliście?
Ja jakiemu.
Matiego.
Mati.
ja, ja Tobiasza stopy widziałem i
Ostatnio jak mówił,
No.
była i
Znaczy, generalnie wydaje mi się, że Snorlax nie był i to jest Aki z Tobiaszem, bo Aki chce forsować fałty.
Dla mnie to Holak jest.
Tak? Wysoki?
<laughs> No to wszystkie odpierdalamy.
No.
Kolej, lecimy.
Kurwa, Mati chyba liczył, że ja też zabiję. No to takie pół na pół, ale ja nie wiedziałem, że on idzie za nimi, nie? Więc... To było takie o. Trzeba było, no ale nie trzeba było, bo ja nie widziałem Matiego w ogóle.
No znowu. Nie mogę taska zrobić.
Nie wiem, dla...
To na pewno nie jest Xayoo.
<laughs> Nie, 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 ja w to już nie uwierzę.
Ja to, to, na, to ja byłem z Derpszaków tego, w na
Yy...
Wysoki kampi przy przycisku.
reaktorach.
Patrzcie, patrzcie, czekaj. Holak teraz umarł, tak?
A Holak umarł teraz.
No.
No nie, no to jest haki, jak chuj, no nie może być inaczej.
To nie jestem ja!
A gdzie było?
A...
W sensie ja widziałem Akiego, ale...
A Vysotzky gdzie było?
No,
Ja,
A, a gdzie było ciało?
naprawiałem teraz ten, Xayoo.
To
Właśnie.
ja, ja nie wiem gdzie, ja to jest guzik, ja spamiłem,
guzik był.
A,
A.
bo był reaktor i po prostu bałem się dubla.
A gdzie był Tobias Derpszako?
no,
No ja byłem z tego, z Derpszaków przy reaktorach, nie wiem, ja robiłem prawo, on coś w środku walił, nie wiem.
no. Ja, ja robiłem to zapamiętywanie i jak tylko tam przyszedłem, to był Tobiaszek i robił task.
A.
Już w pierwszej rundzie był ten, podejrzany
Więc
No to ja z Derpszaka jestem czysty.
Aki, tylko przypomnę.
ja,
Damian to jest wysoki, bo forsuje na mnie totalnie, potem mówi, że forsuje przyciski.
A widział ktoś w ogóle Holaka?
nie,
Holaka nie widziałem.
No nie, no ja forsowałem przycisk teraz, żeby nie poszedł double.
Ja nie... Ja wtedy nie widziałem jak tego, na początku rundy jakby wszyscy byliśmy, a później to już.
no nie wiem.
Uff, no to nie wiem.
Możemy niby jeszcze skipnąć.
No dla mnie to nie jest Xayoo i to nie jestem ja, ale jak, jak wysoki zamknął, to ja jestem, także ja głosuję na niego.
Aki za, Aki za mną chodził, Aki za mną chodził na początku do shieldów i potem
Jest duży cooldown kill.
Znaczy niby możemy skipnąć, ale nie wiadomo, czy Mati był tym impostorem.
Zanim by się double, to
Aki poszedł w prawo, ja poszedłem w lewo.
Mati raczej nie był, bo Snorlax był na sto procent.
No to nie wiem.
No to możemy skipnąć.
Ale, ale chodź.
Ja nie skipuję.
Ja się zdaję na was, bo ja, ja nie wiem, no.
Ja głosuję na wysokiego, bo forsuje na mnie straszliwie, a nikt inny nie forsuje nic innego takiego.
Ja daję, ja moim zdaniem to jest Aki. To jest Aki.
Tobiasz, Derpczako, co robicie?
Ty forsowałeś,
Bo musimy...
Ja, ja skipnąłem.
forsowałeś trzy forty, forsowałeś Snorlaxa, Holaka i Matiego.
Ja nic nie robię.
Ja też nie.
No dobra.
No bo jak
No.
No dobra, to zrób, ile tasków
jest,
My z
zostało?
jest jeden impostor niby.
Tobiaszkiem, my z Tobiaszkiem na kebaba idziemy.
No my na pewno jesteśmy.
Z bomby by wiedzieli, że to ja. Hmm. Jak to zrobić? Teraz, to jest pytanie.
<clears throat> Nie wiem, co mam zrobić, widzowie, tak szczerze. Hmm. Trochę. Tu się da w ogóle drzwi zamykać? Nie, to są tylko sabotaże. No mogę włączyć światło i, i na kogoś zwalić teoretycznie. Ale ja nie wiem, jak tu animacja wygląda. Mnie zawsze ta animacja przeraża, kurwa, jak stoimy gdzieś w piątkę.
Nie wiem, kurwa.
Ale się męczy.
Nie no, kto to zrobił? Naprawdę.
Tak
Nie mam pytań.
Ja pierdolę, chciałem se drzwiczki, chciałem se drzwiczki otworzyć, no.
Nie, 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 ale wiesz, wiesz, wiesz co by było najlepsze dla ciebie? Jakbyś zajebał albo Tobiaska, albo Dobczaka, spierdolił to na Akiego, jebalibyście Akiego, bo Vysotzky podejrzewał Akiego, zostałoby kurwa trzech ludzi.
Tak, tak.
Ta, ale to wiesz, takie o.
byś wygrał. Nie, no, ale, ale, ale nie, światło powinieneś zgasić po prostu.
nie wiem.
No, zgasić
I powiedzieć, że
Ale wiesz, kurwa, ja nie wiem, powiem ci tak, za każdym razem jak gasiłem światło, to...
światło
To ktoś kurwa widział animację. No nigdy w życiu mi się to nie udało, żeby ktoś nie widział animacji.
No ale to, to
I takie zwalanie.
trzeba poczekać.
Nigdy kurwa w życiu się to nie udało.
No dobrze, ale no to co, masz czekać, aż wszyscy taski zrobią, kurwa?
No nie no, myślałem, że się rozdzielą, a teraz to chciałem drzwiczki otworzyć.
A żeś takiego jumpa do wenta przypierdolił, to jest chuj.
Ale wyjebałeś, że do kafeterii sprintem.
Na główkę normalnie z kredensu żeś zajebał.
No, dobra, no to wołtujcie, wołtujcie go. No.
Ja se drzwiczki chciałem otworzyć, kurwa.
Macie shot.
Ale nie te... Nie te poziomy niestety.
Ale to trochę zjebane, że, trochę zjebane, że z pacją się do wenta skacze, bo mi też się zdarzyło.
Takiego kurwa jumpa na główkę to jest
I my se staliśmy, <laughs> się patrzyliśmy.
A ciężko było mu ograć, jak żeśmy chodzili w- wszyscy.